Dzień dobry. Czy zastanawialiście się kiedykolwiek, co dzieje się po śmierci, gdzie idziemy, kogo spotykamy, jak to wszystko jest zorganizowane? Pewnie tak. Każdy z nas się zapewne nad tym nieraz zastanawiał. Są tacy, którzy dają nam na to różne odpowiedzi, a są też tacy, którzy się nad tym zastanawiają trochę bardziej od nas i jedną z takich osób jest Paweł Szczepanik, który nawet napisał o tym książkę. Zapraszam. Napisał o tym książkę, bo jest naukowcem, doktorem nauk humanistycznych związanym z Toruńskim Uniwersytetem Mikołaja Kopernika, zajmuje się archeologią, no i bada przedchrześcijańskie czasy, oczywiście z naciskiem na słowiańszczyznę. To jest jego pole zainteresowań i właśnie bardzo mocno kwestie religijne, duchowe. I z tych badań powstała książka, bardzo ciekawa książka, zatytułowana Słowiańskie zaświaty, Wierzenia, wizje i mity, wydana przez wydawnictwo Triglav ze Szczecina. Warto to wydawnictwo, moi drodzy, poznać, bo to jest wydawnictwo bardzo ciekawe. Wydawnictwo zajmujące się propagowaniem kultury przedchrześcijańskiej, wierzeń przedchrześcijańskich, słowiańskich. Wydawnictwo, które zajmuje się nie tylko wydawaniem książek, na ich stronie znajdziecie też inne ich aktywności, inne pozycje, które można u nich nabyć. Natomiast ta książka jest częścią serii Wszechnica Triglava. Jeszcze są trzy książki z tej serii. O dwóch na pewno za jakiś czas będę mówił kolejnych, bo są też bardzo ciekawe, bo w tej chwili mam trzy i te trzy przeczytałem. Tą czytałem jako pierwszą. Tak. Paweł Szczepanik to, tak jak już mówiłem, naukowiec z Uniwersytetu w Toruniu, który zgłębia przedchrześcijańską religijność Słowian. Nie tylko religijność, no ale w tej książce jest ona podstawą.
Bardzo ciekawie zaczyna, bo on już na wstępie troszkę kłóci się z Brücknerowskim założeniem, że nie ma żadnych źródeł, a jak nie ma źródeł, to za bardzo nic nie możemy stwierdzić. Generalnie rzecz biorąc, ja też tak uważam, że tych źródeł za dużo nie ma, no bo nie ma pisanych źródeł zbyt wiele z tamtego przecież okresu. W zasadzie nie ma ich w ogóle, pomijając kronikarzy, ale kronikarze, jak to kronikarze. Natomiast to, co ciekawego robi właśnie, wychodząc od tego, pokazuje, że jednak i tak pomimo tego wiele można się dowiedzieć, domyślić, założyć w jakiś sposób, bo on dokonuje analizy nie tylko źródłowej, ale też folklorystycznej, językoznawczej, no i oczywiście archeologicznej, bo to jest jego pole działania. I to wszystko razem zbiera i stosuje przy poszczególnych obiektach, które bada. A więc książka ta w założeniu już jest troszkę jakby pewnym, <laughs> może dużo powiem, że buntem, ale pewnym troszkę odstępstwem od przyjętej w Polsce narracji. I to jest fajne, to mi się tutaj też podoba, że Paweł Szczepanik, ale to też nie jest tak, że on na siłę chce coś udowadniać, że patrzcie, tutaj sobie teraz podciągnę pod moją tezę to, podciągnę tamto. Nie, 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 nie. Właśnie o to chodzi, że nie. Autor jest dosyć ostrożny, a jeśli już coś bada, to na pewno dogłębnie to bada, przedstawia sensowne dowody, sensowne założenia i domysły. Nie robi tego na hura, nie robi tego jakoś niesiony, wiecie, hura optymizmem, tylko tak naprawdę robi to naprawdę fachowo i zgodnie z metodami badawczymi. Dlatego nie można powiedzieć, że jest to jedna z tych pozycji, która oho, facet sobie włączył tryb wyobraźnia na maksa i lecę z tematem. I może nawet dolecę do Wielkiej Lechii, kto wie. Nie, to nie to. Dużo jest teraz niestety pozycji na rynku, które jakieś tam te wszystkie bestiariusze słowiańskie, te inne cuda, no wiecie, to są żenujące z reguły pozycje, nie? Bo tam jest to wszystko tak opisane, jakbym na przykład teraz jestem w lesie i za chwilę tutaj, wiecie, no dwa kroki stąd sobie siądę przy stoliku z jakimiś skrzatami, czy tam innymi leśnymi <laughs> kreaturami. No totalna głupota, ale no tak to u nas teraz wygląda, bo to jest raz modne. Natomiast Paweł Szczepanik jest naukowcem. Paweł Szczepanik, pomimo tego, że idzie daleko w swoich wnioskach, idzie daleko w swoich odkryciach, to idzie zawodowo, idzie profesjonalnie. Książka podzielona jest na rozdziały. Te rozdziały prowadzą nas przez duchowość Słowian, wprowadzają w ogóle do mitu, do kosmologii, do wierzeń. To jest też dobre, jeśli ktoś nie za bardzo jest w ogóle obyty z tematem, to ta książka fajnie go wprowadzi.
w podstawy jakby wierzeń słowiańskich. No a potem już stricte zajmuje się, kiedy już nas zaznajomi wstępnie z tematem, to zajmuje się właśnie tą częścią drugą, czyli zaświatami, czyli wiecie, gdzie duszyczka po śmierci. No i są to wnioski, ja tu oczywiście nie będę zdradzał tego, do czego dochodzi, do jakich ustaleń, natomiast czyta się to bardzo dobrze, czyta się to w zasadzie jak momentami nawet jak jakąś taką powieść bardziej, aczkolwiek jest to książka jak najbardziej naukowa z masą przypisów, z dużą ilością fachowych rycin, zdjęć ze stanowisk archeologicznych i tak dalej, i tak dalej. Czyli tak naprawdę spełnia wszystkie warunki naukowego dzieła, ale jest przystępna. Jest przystępna, to nie jest tak, że przeczytacie 10 stron i stwierdzicie, nawet nie, przeczytacie 5 stron i stwierdzicie, nie, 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 proszę Państwa, to już nie dla mnie, tego się nie da czytać, nic nie rozumiem. Co trzecie słowo muszę sprawdzać w słowniku. Nie, tak nie jest. To jest książka przystępna, to jest książka dla każdego w zasadzie. Dla każdego oczywiście, kogo ten temat interesuje, no bo jeśli kogoś to nie bawi, to jakkolwiek by była przystępnie napisana, to i tak go to nie chwyci. Dlatego polecam jak najbardziej, bo dużo się można dowiedzieć. Ja na przykład dowiedziałem się dużo, trochę temat znam, od lat się tym interesuję i muszę przyznać, że w takiej tematyce, znaczy w tej tematyce jest to jedna z najlepszych książek, jakie do tej pory w ogóle dorwałem, bo znaczy wyjść od tego musimy, że nie ma w ogóle zbyt wielu naukowych książek na ten temat w naszym kraju, a jako że w naszym kraju to w ogóle wszędzie. No więc trudno o takie, poza tymi oczywiście wszystkimi pseudonaukowymi, ale no to olewamy, mówimy o naukowych. No więc jako że jest ich mało, no to siłą rzeczy książka Szczepanika jest jedną z nielicznych, ale ta jest naprawdę, ale przy okazji jest do tego bardzo dobrą pozycją, bardzo sensowną, bardzo, bardzo też wyważoną tak naprawdę, bo nawet jeśli z wieloma rzeczami, na przykład, no, może nie z wieloma, ale nawet jeśli z niektórymi rzeczami można by się nie zgodzić albo mieć jakiś swój pogląd na tę sprawę, to trzeba oddać autorowi, że te teorie, które tutaj snuje, te domysły, to wszystko, co tutaj nam przedstawia, jest udokumentowane rzetelnie, jak najbardziej. Więc trudno zarzucić mu podejście błahe do sprawy, bo błahego podejścia nie ma. No więc jak najbardziej, moi drodzy, polecam Wam, jeśli ktoś się interesuje słowiańskimi czasami przedchrześcijańskimi, wierzeniami z tamtych czasów i w ogóle wszystkim, co z tamtymi czasami związane, to polecam tą książkę jak najbardziej, ale przede wszystkim polecam sobie zajrzeć na stronę wydawnictwa Triglav ze Szczecina, bo jest to wydawnictwo z wielkim zapałem i oddaniem prowadzone przez małżeństwo państwa Górewiczów. Pana Igora to bardzo możliwe, że wielu z Was kojarzy.
Jest to człowiek, któremu nie można odebrać zapału i pasji. No i tak też przedstawia się Triglav. Triglav warto wspierać. Wspierajmy takie inicjatywy, takie wydawnictwa, bo przynoszą dużo dobrego. Za jakiś czas pochylę się nad kolejnymi dwoma ciekawymi pozycjami wydanymi przez szczecińską oficynę. A dzisiaj to wszystko. Do następnego.